Była to na pewno odskocznia jakaś, tak? Dla dziewczyn grana przede wszystkim w zmniejszonym boisku, w mniejszej liczbie zawodniczek. Tak jak mówię, to jest coś takiego dodatkowego już. Sezon był też długi i ciężki. Dla nas szczęśliwy, uzyskaliśmy awans do Ekstraligi, z tego się cieszymy najbardziej, a tutaj już taka forma bardziej no, towarzyska, też tak powiedzmy sobie, takiego spotkania się, skonfrontowania też z zespołami innymi, z którymi do tej pory jeszcze nie było okazji grać.
Trawiasty turniej, bardzo fajna atmosfera, fajna taka opcja po zakończeniu sezonu, żeby spotkać się, trochę pograć, trochę się pocieszyć tą piłką nożną, bez stresu, bez zbytnich emocji ligowych, także udana impreza, cieszymy się, że przyjechaliśmy na ten mecz.
Myślę, że fajny turniej, bardzo dobrze wszystko zostało zorganizowane. Poziom drużyn był bardzo wysoki. Już jesteśmy po sezonie i to podejście nie jest takie już jak w trakcie i trochę rozluźnienia i dlatego tylko trzecie miejsce.
W takich turniejach to dobra zabawa, no żeby po prostu już pokazać to, co umiemy, ale w bardziej radosny sposób. Mogłyśmy właśnie w sumie odpocząć teraz od tej ligi. Trochę takie to było zakończeniowy turniej, który no właśnie mogliśmy tutaj razem spędzić, no i no zagrałyśmy po prostu dla przyjemności.
Było widać zmęczenie po dziewczynach i widać w tych drużynach, że część dziewczyn rzeczywiście tym sezonem jest zmęczona. U nas na przykład w drużynie, no przynajmniej połowa dziewcząt brała udział w Akademickich Mistrzostwach Polski w Szczecinie, grały szóstkami, czyli w podobnej formule jak tutaj. I one przyjechały i tak naprawdę od razu wskoczyły tutaj w turniej, więc to zmęczenie jeszcze było aż nadto widoczne.
Przyjechaliśmy tutaj spędzić bardzo miło czas, grając w piłkę, ciesząc się tą grą i tak naprawdę nie chodziło o to, żeby za bardzo się napinać meczami, ale tak jak mówię, fajnie sobie zakończyć ten sezon i no i akurat udało się wygrać, więc jesteśmy zadowoleni.
Dobrze zorganizowany jest ten turniej, nie było jakichś przestojów, mogłyśmy grać czasowo.
Organizator Tarnovia pokazała się tak jak i w zimie z jak najlepszej strony, więc nie mamy nic do zarzucenia. Jedyną rzecz, którą moglibyśmy zarzucić, to tylko to, że dzisiaj jest zimno. Zadowoleni jesteśmy my i myślę, że wszystkie drużyny, które tu przyjechały.
Łatwo na pewno nie było, tym bardziej, że prowadzi się zespół, trzeba zorganizować tutaj wszystko, tak.
Więc no, łatwo nie było, ale wydaje mi się, że stanęliśmy jako klub na wysokości zadania i turniej uważam za udany.